Czy Zbigniew Ziobro może liczyć na uczciwy proces w naszym kraju?
W moim przekonaniu tak, aczkolwiek w czasie, kiedy był ministrem sprawiedliwości, on i, i partia, w której ramach działał, zrobili wiele, żeby, żeby to było problematyczne, to trzeba przyznać. Natomiast od dwóch lat co najmniej trwa walka o to, żeby przywrócić pełne gwarancje niezależności sądownictwa.
To sam zainteresowany bije na alarm. Wczoraj w telewizji Republika mówił, że trzeba włączyć czerwoną lampkę, że to są rozwiązania rodem z systemu komunistycznego, kiedy można palcem wskazać sędziów do e, rozprawy i że tak naprawdę minister Żurek, premier Tusk wiedzą już, jakie będzie rozstrzygnięcie, bo wiedzą, kto będzie wydawał decyzję w sprawie ewentualnego tymczasowego aresztu.
No to nie jest prawda. Sam minister Ziobro wprowadził system losowego przydziału spraw i ten system nadal działa.
No, działa w pierwszej instancji, w drugiej przy odwołaniu e, dwóch z trzech sędziów składu wyznacza prezes sądu, a nie, mm, a nie losowy dobór.
To nie do końca jest tak. Mogą, może wprowadzić taką zasadę prezes sądu, ale nie na potrzeby danej sprawy, ale musi z góry opublikować zasady, według których taki dobór miałby działać, czyli to nie jest robione na potrzeby konkretnej sprawy, a po drugie sprawozdawca, czyli ta osoba najważniejsza, która decyduje o przebiegu postępowania, jest losowana.
Czy nie ma mowy o żadnej mm, ustawce sędziowskiej w tej sprawie?
Nie, absolutnie nie.
Nie zastanawiam się, bo, bo wie pan, oczywiście e, w politycznych kwestiach, w sensie jeśli sprawa dotyczy polityków, zawsze jest to tło oskarżeń o wzajemną zemstę, o to, że w tle wobec, oprócz zarzutów jest też chęcia, chęć politycznego rozegrania całego e, tematu. Da pan swoje słowo, da pan swoją polityczną e, głowę za to, że tam nie ma politycznego tła, że, że oprócz tych zarzutów merytorycznych nie ma chęci małego odwetu za to, co się działo przez osiem lat rządów PiSu?
Jestem wiceministrem sprawiedliwości, chwilowo odpowiedzialnym za system sądownictwa. Prokuratura nie jest w zakresie mojej właściwości czy mojej zakresu, moich kompetencji. Natomiast no, również działania podejmowaliśmy liczne, zmierzające do tego, żeby również prokuratura była niezależna. Ja myślę, że w ogóle problem z Funduszem Sprawiedliwości, czy afera Funduszu Sprawiedliwości, jak jest to niekiedy określane, wzięło się właśnie z tego, że, że prokuratura w pewnym momencie była upolityczniona. Skoro nikt nie kontroluje tych, którzy powinni mieć kontrolę nad przestrzeganiem interesu społecznego, no to powstaje pewna atmosfera przyzwolenia na nielegalne działania. To, to jest właśnie praźródło problemu, które leży tak naprawdę w tym okresie, czy powstało w tym okresie, kiedy ministrem sprawiedliwości był Zbigniew Ziobro.